Wrzesień, czyli czas na nowe gry w PC Game Pass. Ale najpierw zaobserwuj po więcej nowości ze świata gier i jedziemy z tematem. Już dostępny I Am Your Beast, intensywny FPS thriller o zemście w dziczy. Krótkie, gęste misje, skradanie, korzystasz ze sprzętu wrogów i znikasz w tunelach. Idealne na szybkie sesje. Kolejny tytuł to Kataklizmo, zadebiutuje 4 września. Buduj twierdzę cegła po cegle, odpieraj fale potworów. RTS z obroną, zarządzaniem surowcami i ekspedycjami. Świetne dla fanów taktyki. 10 września coś lżejszego na chill albo kanapowe koopy z młodszym rodzeństwem, czyli Paw Patrol World wraca do biblioteki PC Game Pass. I największy hit miesiąca, debiutujący już 4 września, czyli Hollow Knight Silksong. Klimatyczna gra, gdzie wcielasz się w Hornet i eksplorujesz mroczne królestwo pełne wymagających przeciwników i bossów. Fani czekali na tę grę latami. Tak wygląda pierwsza fala gier w PC Game Pass we wrześniu. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobają te tytuły.